Witam, Panie Grzegorzu, odpowiadam na pytanie. Jak najbardziej. Jeżeli wiemy, że z inwertem jest wszystko w porządku, jeżeli on był przechowywany prawidłowo, czyli nie był przegrzany, nie był przetrzymywany teraz na tych upałach na przykład w blaszaku, czy gdzieś w czymś, co było, na, było narażone na podniesienie wysokiej temperatury na dłuższy okres i nie wytworzył się tam żaden H M F. Jeżeli nie jest to produkt sfermentowany, czyli próbujemy i tą dolną część zmieszamy sobie, to próbujemy, jest wszystko w porządku, smakuje nam, więc to jest produkt dobry. Producent tutaj zaleca, jeżeli będzie takie rozwarstwienie, czyli skrystalizowanie i ta druga część płynna, trzeba taki inwert użyć w pierwszej kolejności, czyli teraz mamy bardzo dobry okres na to, żeby go spożytkować, czyli pobudzamy matki do, do czerwienia, podajemy im w pierwszej kolejności taki inwert. Należy go tylko bardzo dobrze wymieszać przed podaniem, czyli bierzemy jakieś mieszadło albo no, jak chcemy robótki ręczne, to wtedy bierzemy łyżkę i staramy się zrobić z tego jednolitą masę, jedną takiej konsystencji jednolitej i od razu wtedy podajemy pszczołom. Nie trzymamy go na drugi dzień, bo może znowu dojść do tego właśnie rozwarstwienia. A tu chodzi o to, żeby jak najszybciej pszczoły pobrały go i sobie go przerobiły po swojemu. Więc tutaj nie ma przeciwwskazań. Jedyne przeciwwskazanie jest, jeżeli by nie spełniał jakichkolwiek wymogów, że jest przegrzany lub sfermentowany. Tu pamiętajmy, nie dajemy niczego pszczołom, czego sami nie zjemy. Ale jak najbardziej rozwarstwienie nie jest eliminacją dobrego inwertu do podania. Należy go tylko dobrze wymieszać. Miłego.